Dziewiąta rano, piątek, jesteśmy przed wszystkimi i idziemy na grzyby do lasu. Las w okolicach aresztu w Kielcach. Dziś konkurencja w lesie jest ogromna, po prostu ludzi bardzo dużo, ale zobaczcie, pierwszy prawdziw, taki trochę, ale dosyć duży i zdrowy. Pierwszy prawdziw jest, zobaczcie, zdrowiutki. Nie odchodziłem dużo dalej od tamtego miejsca i zobaczcie, duży okaz, tak samo borowik, bardzo ładny, zobaczcie. I wszystko, wiecie co, wszystko świeże, patrzcie, świeże bez robaków. Zobaczcie, na samej ścieżce ruch jak gdzieś w galerii, ale piękny okaz borowika. Zobaczcie, jak skryty. Widzicie? Czy jeszcze nie? Coś pięknego. Patrzcie, jak się schował ładnie. Jak nam się schował. Ładny, piękny. Piękny okaz. Zdrowiutki. I na samej ścieżce. Tyle osób tędy przed chwilą przeszło. Zobaczcie, tu kolega mi mówi, że z takich muchomorów robi się super, super maście na stany zapalne. Patrzcie, jaki piękny. Pierwszy muchomor czerwony w tym roku. Długo nic nie było. Jakieś dziesięć minut nic się nie trafiło. I mamy takie oto maleństwo. Zobaczcie. Opa. Coś takiego. W takim pięknym miejscu pod górką. Mamy takiego małego, ale nie wiem, czy go wyjmować, czy nie. Zobaczcie. Może jeszcze go zostawimy. Przysypiemy i zostawimy, niech rośnie. I idziemy i zobaczcie. Na ścieżce piękny okaz, borowiczka. A w zasadzie to dwa. Zobaczcie, jakie dwa piękne, malutkie. Zobaczcie, ta sama droga. Zatrzymałem się i na samej drodze piękne, małe, o zobaczcie, małe prawdziweczki, ale to takie dopiero będą, będą rosły. I na, na samej ścieżce w lesie. Po prostu zobaczcie to. Widziałem go już z daleka. Uśmiechał się do mnie. Jeden i tam drugi malutki. Ale patrzcie, ten się po prostu do mnie uśmiechał. Czyż nie cudowny?
Zobaczcie, jaki piękny borowiczek. A tu jest drugi, ale ten to jeszcze jest malutki. Nie wiem czy... A nie, nie taki malutki. Ale tu zobaczcie, jeszcze jest jeden mały. Nie. I coś takiego. Beczułka, w sam raz na marynowanie. Piękny las. No mówię wam, ten las koło aresztu w Kielcach jest wspaniały. I tu zobaczcie, z daleka już je wyczaiłem. Coś pięknego, idealne okazy. Zobaczcie. Tu stoją dwa i tu stoją dwa. Ale po prostu idealne. Zobaczcie, jak te grzybeczki wyglądają. Zdrowiutkie. Patrzcie. Coś, coś wspaniałego. Tu kolega właśnie miał przyjść po nie, ale zboczył z kursu. Nie no, patrzcie, jakie piękne sztuki. I kolejny. O, kole, no to bierz, kolegen. Kolega, patrzcie, dwa są.
No jeden, jeden.
To kolega niech pokaże. Jeden tu. Pokaż, kolega. I drugi. No też niech ma coś z tego miejsca pięknego.
Dwa są.
Dwa. Zobaczcie, piękne miejsce. A tu jak zaraz pochodzimy, to jeszcze będą... Oj, tu kolega jeszcze jednego malutkiego. I jak zwykle nic nie ma w lesie, ale na środku ścieżki stoi piękny. O! Zobaczcie, jaki piękny okaz. Na takiej, pięk- na takiej pięknej górce trafiłem kilka maślaków. Jak to się mówi, dobry maślak, zdrowy maślak nigdy nie jest zły. Zobaczcie, następny, kolejny, kolejny, takie, takie maślaczki do marynowania. Zobaczcie, jakie ładne maślaczki. Kolejny, o, maślaczek piękny. I tu tradycyjnie, zobaczcie, tu już brzeg lasu, dosłownie przy samym wyjściu, na skraju stoi taki oto dżentelmen, taki oto pan. Bierzemy do kolekcji. A zobaczcie, zajrzyjcie w moje wiadereczko. Tak już wygląda. No coś tam jest. Ale idziemy dalej. Czasami w lesie można spotkać, zobaczcie, szlak mrówek. Widzicie, ile tu ich jest? Całkiem sporo. A to dlatego, że tu mamy takie mrowisko. Spore, co? Zobaczcie, to wszystko chodzi. Bo tu mają, tu mają mrówki szlak.
Coś pięknego. Tak wygląda w całej okazałości. W takim oto pięknym miejscu. Kolejny piękny dżentelmen na drodze. Zobaczcie, jak on się do mnie uśmiechał. Piękny grzybeczek, zobaczcie. Zobaczymy go w całej okazałości. Bardzo ładny. Pięknie schowany prawdziw. Przy samej ścieżce. Wpada jeszcze do koszyczka. Zobaczcie, taki piękny okaz. Przy tym pięknym drzewie i wspaniałej kolekcji. O, zobaczcie. Znalazłem sobie oto takie, takie borowiki. Znacie te borowiki? Kanciastopory. Zobaczcie, kolejny. Jak się pięknie schował. Borowik. I zaraz wam pokażę trzeciego. I zobaczcie, trzeci. Trzeci schował się przy drzewie. Ale mamy go. U, ten jest, ten jest już zjedzony. To zostawiamy go, niech cieszy oko innych. Ale zobaczcie, jakie piękne drzewo. Jest nad czym oko zawiesić. Huby buby. O, całe drzewo w hubach. Piękne maleństwo. Zobaczcie, jaki piękny sobie urósł i czekał na nas.